Witam. W każdym z tych podpunktów, które to już takie podsumowanie, chociaż nigdy się nie da tego podsumować. Wiele rzeczy wpływa na działanie drugiej osoby, czy nawet nas. Planety są niemiłosierne i nie troszczą się o nas. My musimy się o nie troszczyć i wykorzystywać je, dlatego królewska wiedza jest królewską wiedzą. Dlatego nigdy nie wiemy, co będzie jutro. Mimo to, że znamy tą królewską wiedzę, ponieważ musimy spojrzeć, żeby wiedzieć, jak się jutro zachować. Ale zawsze dla nas jest ta chwila zaskoczenia czy jakiegoś innego sposobu, który nigdy nie jest identyczny dla każdej z nas osoby czy postaci. Trzeba przyznać podstawowe historie, że jesteśmy za każdym razem ciągle i nie ciągle bardziej, bardziej doświadczeni i ciągle bardziej i bardziej wspaniali. Za każdym razem daje nam to saturniczne doświadczenia, które są co, przypuśćmy, okres wskazany, idzie to jak amplituda. Miejmy nadzieję, że nie popełniamy ciągle tych samych błędów, bo jeżeli popełniamy te same błędy, stajemy się zgorzkniali. I wtedy udajemy, że życie nam nie wyszło. A musimy się nauczyć żyć w tej historii, która jest. Bo teraz i w tej epoce, miejmy nadzieję, że w przyszłości nie będzie tego powiedzenia, że człowiek człowiekowi zgotował ten los. Bo ten los to człowiek człowiekowi, nie przyroda, nie ten raj, który był i który żeśmy nie zaakceptowali, bo chcieliśmy przejść zupełnie do nowej historii. Ale ta nowa historia właśnie trwa.
a my w niej. Nie wiem, jak ci odpowiedzieć. Czy by było lepiej tak, czy by było lepiej tak. Za każdym razem tworzy się nowe pytanie i tyle, ile jest osób, jest tyle zdań, świeżych, nowych, ale przede wszystkim jedno, co jest najbardziej nieprzyjemne. Nie ma tej wolności, wolności chwili, że jestem. Ale powiem ci, że na odwrót, kiedy jesteś szczęśliwy, to i ze szczęścia albo nad szczęściem też można się lękać. I za każdym razem, jeżeli chcesz, znajdziesz tą nutę w szczęściu zmartwienia, która jest chyba najbardziej egocentryczna. I to, co nam narzucają, że planety krążą wokół Ziemi. Nie krążą wokół Ziemi, tylko krążą wokół nas. A my jesteśmy pępkami świata i nie rozumiemy tylko to, co jest nam wygodne w danej chwili. I za każdym razem chcemy być mądrzejsi nawet od gwiazd. Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg opowieści. Czy te pociągniemy? Nie wiem. Raczej nie, bo to jest wypowiedź i odpowiedź na pytania, które zgodnie z pewną treścią po prostu podzieliłem na kwartały, a trzeba było to zrobić ze względu na to, że wypowiedź by była długa i żmudna i niewesoła, a to nie chodzi o to. Chodzi po prostu o sens zastanowienia się i medytacji naszych myśli. Bo czasami są chwile, że przychodzą z góry rozwiązania. I to są najwspanialsze. A te, które widać w kosmogramie, są najprostszymi, ponieważ je wiemy i widzimy, a nie te, które nam Stwórca stworzył. I tutaj nie ma porównania. Ktoś tym rządzi, a my tylko podsłuchujemy jako astrolodzy. Do zobaczenia.